Naszą historię ze sklepem internetowym rozpoczęliśmy blisko 10 lat temu. Były to czasy, kiedy nikt jeszcze nie myślał o cyfrowej rewolucji i o takim poważnym przenoszeniu swojego biznesu do internetu. Natomiast my byliśmy pionierem w tym zakresie, na pewno pionierem w naszej branży. Były to czasy, kiedy nasza platforma była zamkniętą platformą zakupową. Co to oznaczało? Oznaczało to tyle, że można było poznać ceny i dostępności produktów dopiero po rejestracji w sklepie i dopiero po zalogowaniu się. Później przeszliśmy długi proces otwierania naszej platformy i tak naprawdę upodabniania jej do tego, co klient zna z takich typowych swoich doświadczeń zakupowych w internecie. Nasza platforma z czysto przemysłowej stała się czymś, co klient może porównać do typowego e-commerce'u. Od roku 2017 bardzo mocno postawiliśmy na e-commerce. Chcieliśmy zaangażować do tego specjalistów z branży, dlatego mieliśmy zatrudnione dwie firmy doradcze, które pomagały nam w rozwoju naszego sklepu internetowego. Przede wszystkim nie były to kwestie techniczne, bo na tych naprawdę się znamy, natomiast były to kwestie związane z tym, w jaki sposób budować doświadczenie zakupowe dla naszych klientów. Doprowadziło nas to do tego miejsca, w którym jesteśmy obecnie, gdzie przez nieco ponad 2 lata udało nam się potroić współczynnik konwersji, a sprzedaż poprzez sklep internetowy, która wynosiła niegdyś 10%, obecnie wynosi ponad 30%. Na chwilę obecną jesteśmy gotowi na to, żeby pomagać naszym partnerom. Odpalenie swojego własnego sklepu internetowego, swojego własnego e-commerce'u nie jest prostym tematem. To nie jest program z guzikiem włącz, wyłącz. Trzeba tam naprawdę sporej wiedzy i doświadczenia, żeby rozpocząć handel, szczególnie taki, który zakończy się sukcesem. Pomagamy naszym dystrybutorom, dzielimy się wiedzą, mamy swoje własne know-how, które chętnie podzielimy się z kolejnymi dystrybutorami. Jesteśmy w stanie integrować systemy do tego stopnia, że nasi partnerzy handlowi mogą otworzyć swój własny sklep internetowy właściwie bez jakiejkolwiek dostępności magazynowej. To nasz magazyn staje się dla nich bazą do handlowania w internecie.